Pana, pana nie kojarzę?
Skąd?
Nie wiem. Teraz często właśnie nagrywają te na TikToki, na tam takie może.
No, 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 no.
Pan nagrywa? O Jezu, będziemy?
Będziemy.
No to, to rozkręcamy imprezę!
Jak, jak?
Brzuchomówcy, ja jestem brzuchomówcą, nie? Mogę przez brzuch gadać.
Serio?
On, on
No to
Nie, żartuję.
pierdzi, ale on pierdzi w ogóle każdą częścią ciała, nie?
dawaj.
Siedem!
Naprawdę dzisiaj nam to udowodnił.
Ej, bez kitu.
A umiem jeszcze oczami i uszami.
Oczami?
A ręką na salut.
No, tego lepiej nie widzieć.
Czyli twoją twarz mogę wstawić.
No oczywiście, że tak.
Kartę masz.
Dobrze.
Zobaczymy, czy ktoś mnie w ogóle pozna.
Pozwalamy na udostępnienie naszego wizerunku.
No, pozwalam wszyscy.
Wszyscy pozwalacie?
Tak jest.
Oczywiście. Ale będzie pan. Pozdrawiamy widzów pana Damiana.
O piątej rano widzimy się o piątej dwadzieścia.
Zachęcam was do subskrybowania.
Już przyjeżdża, bo
Komentujcie, oceniajcie naszą jazdę, lajkujcie, żeby to wszystko szło w eter i żeby jak najlepiej się trzymało.
Kali, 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 kali. No to
Trzymaj się, Damian.
Trzymajcie się.
wszyscy, chuj. Ci co poszli, to ci w dupę, nie?
Pozdrawiam bardzo serdecznie widzów. Dlaczego?
Dobra, trzymaj się plecy.
Kurwa, ale się cieszę, nie? Fajnie, fajnie, nie? Zajebiście.